Hej, hej moi drodzy, z tej strony Nocny Marek. Specjalne wydanie z nadmorza, ledwo zdążyłem. Popatrzcie na to, popatrzcie na ten zachód słońca, co tam się dzieje. Wow! Mam nadzieję, że słyszycie szum morza, ale popatrzcie, co się dzieje ze słońcem. W ostatniej chwili zdążyłem na zachód. No i warto było, spójrzcie. Jaki widok niesamowity. Niestety trochę wieje, ja mam też zestaw taki bardzo mobilny. Dlatego też troszkę buja obrazem. Ale spójrzcie, spójrzcie, to jest warte tego widoku. Wersja wakacyjna, no ale trzeba było dzieci położyć spać. I niestety nie zdążyłem w porę przybyć. Ale myślę, że ten widok rekompensuje wszystko. Bardzo na szybko wszystko ustawiłem. O, widok naprawdę niezły. I zachód słońca też bardzo jasny. Bardzo jasna tarcza słoneczna. No, tutaj być może będzie widać jakiś zielony błysk. Zobaczymy. Na razie boję się w ogóle ruszać statywem, bo wziąłem ten mniejszy, lżejszy statyw i to był duży błąd z mojej strony. Trzeba było jednak wziąć ten cięższy. No dobra, widać już górną część krawędzi. Bardzo jasne słońce, bardzo jasna tarcza. Trzeba troszkę przestawić. Okej, w porządku. Dobra, zobaczmy, co się będzie działo bliżej horyzontu. Mam nadzieję, że uda się złowić zielony błysk. Robiłem także zdjęcia zachodu słońca 2 dni temu, tutaj też nad morzem. I takie delikatne były tam falowania. No a zobaczmy teraz, co się będzie działo. Coś tam się dzieje w górnej części tarczy. Możecie także zobaczyć w górnej części tarczy po lewej stronie plamę słoneczną. Nieduża plama słoneczna się pojawiła na słońcu i jest ona dobrze widoczna. O, spójrzcie. Elegancko.
Atmosfera dosyć niespokojna. No, być może. Być może jak coś tam lekko zielone, zielonkawe kolorki widać u góry. Wygląda to obiecująco, powiem wam. Dosyć mocno faluje tarcza. No, tylko niech nie wieje zbytnio. I być może tuż przy horyzoncie będzie widać. Widzę, zagięcie jest dosyć niezłe tarczy. Okej, teraz będzie dobrze. Zobaczcie, to nawet tą plamę słoneczną widać. I teraz, czy będzie błysk? Jeszcze nie, jeszcze nie, ale wygląda to wszystko obiecująco, moi drodzy. Chyba przy samym końcu będzie niezły efekt. Ciekaw jestem tego. Tak to wygląda. Popatrzcie, co się dzieje z plamą słoneczną. Była nawet chyba podwójna przez chwilę. Zlewa się teraz. Okej. Pięknie zagięta jest tarcza słoneczna. Spójrzcie, jak się rozszerzyła, rozmazała ta plama jedna. No i teraz będzie kulminacja. Oj, chyba będzie ciekawie, moi drodzy. Tak to wygląda. Ależ piękny zachód. Wygląda to naprawdę obiecująco. I będzie zielony błysk, czy nie? Jeszcze chwila. Jeszcze momencik. Ale efekty, no warto było biec. Popatrzcie, jeszcze te ptaki na koniec. I uwaga. I ostatni skrawek. No. <laughs> Nieźle, naprawdę nieźle to wyglądało. Powiem wam, efekty fantastyczne, ale no nie było tego takiego zielonego błysku wyraźnego. Tak czy inaczej, warto było przybiec. Zobaczcie jeszcze, cały czas filmowałem na jednej ośmiotysięcznej sekundy, więc bardzo jasny zachód słońca. Wiem, kadr nie jest najlepszy, ale bardzo ciekawie to wygląda i tak. No nic, moi drodzy, to taka krótka wakacyjna relacja z Pogorzelicy.
Mam nadzieję, że jeszcze będę w stanie Wam coś nagrać ciekawego, będąc tutaj. I jakąś relację. Mam nadzieję, że właśnie obłoki srebrzyste się pojawią i będę mógł z tego też zrobić małą, a może nawet większą astrorelację. Na dzisiaj, na ten moment bardzo Wam dziękuję za oglądanie i zapraszam ponownie. Zachęcam do subskrypcji, do komentarzy i moi drodzy, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!